Cześć! Zapraszam Cię dzisiaj na film Instrukcja obsługi aparatu Canon E O S trzysta. Canon E O S trzysta, ten aparat, został zaprezentowany w, tyś-, w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, zastępując znanego, lubianego i bardzo dobrze sprzedającego się Canona E O S pięćset N. trzysta oznaczało, e, jakby nową rodzinę. Specjalnie dostał nową cyferkę, ponieważ miał, e, pokazać, że to jest nowa seria. Siedmiopolowy autofokus, trzydziestosześciopolowy pomiar światła, mm, parametry, czyli autofokus i pomiar światła lepszy od, y, flagowego Canona E O S pięć w tym momencie. Rewelacyjnie i miał się dobrze sprzedawać i sprzedawał się bardzo dobrze. I dlatego dzisiaj jest ich bardzo dużo, dlatego jest bardzo popularny nadal aparatem do fotografowania, ponieważ jest bardzo dobrym aparatem. A, ale w ogóle, zacznijmy, co to jest. Lustrzanka jednoobiektywowa z obiektywy systemu Canona E F. Mm, nie pasują do niego obiektywy E F S i E F M, nie pasują do niego obiektywy R. Jest to Canon E F. Obiektywy, których jest bardzo dużo, zarówno takich starszych, jak i nowych. Migawka elektroniczna, migawka, y, szczelinowa sterowana elektronicznie z czasami od trzydziestu sekund do jednej dwutysięcznej części sekundy, z czasem synchronizacji z lampą błyskową jedna dziewięćdziesiąta część sekundy. Możliwość pracy automatycznej i to pełnej automatycznej, tak zwana zielona automatyka. <clears throat> Możliwość pracy w programach, czyli mamy na tym portret, krajobraz, makro, ale przede wszystkim możliwość pracy tradycyjnym P z możliwością ręcznej przestawienia sobie para-, tej pary parametrów ekspozycji, czyli czasu i przysłony, możliwość używania priorytetu przysłony, priorytetu czasu, czasu oraz oczywiście trybu manualnego. Na tradycyjny film trzydzieści pięć milimetrów, czego chyba nie powiedziałem. Jeśli weźmiemy aparat do ręki, od czego zaczniemy? Po prawej tutaj mamy spust migawki. Nad nim kółko sterujące, główne kółko, którym, y, sterujemy, przestawiając wszystkie parametry ekspozycji. Wyświetlacz, y, trzy przyciski funkcyjne. Pierwszy do ustawiania, mm, punktu autofokusa, drugi funkcyjny do ustawiania innych parametrów. Trzeci, y, który są widoczne na ekranie, który za chwileczkę poruszę. Trzeci do, y, włączenia samowyzwalacza.
Stopka do gorącej, do lampy błyskowej z pinami, do lampy mm, z systemu Canon. Główne pokrętło sterujące, które możemy przekręcić i ustawić właściwy program. Z tyłu mamy jeszcze y, dwa przyciski. Przycisk korekcji ekspozycji, a w trybie manualnym przycisk do, do, do ustawiania przysłon, przycisk blokady ekspozycji. Czyli tu mamy otwieranie pokrywy, pokrywy komory, gdzie znajduje się film, a pod spodem taki mały, ukryty guziczek do zwijania ym, powrotnego filmu. Aparat potrafi sam zwinąć film, jeśli dojdzie do końca, natomiast możemy na nim wymusić zwijanie powrotne filmu. Z przodu lampka doświetlająca, sygnalizująca, z drugiej strony otwieranie, od, y, odpinanie mocowania obiektywu. Naciskamy lekko, przekręcamy, zdejmujemy obiektyw. Jak chcemy założyć obiektyw, to jest czerwona kropka, na obiektywie jest też czerwona kropka, kropkę na kropkę, zapinamy już. Tu mamy guzik do otwarcia lampy błyskowej, a tu jest taki mały guziczek do podglądu głębi ostrości. Mhm, wszystko. Od czego zaczniemy? Od założenia baterii. Potrzebujemy dwie baterie y, typu sto dwadzieścia, nie, y, C R dwa. To są C R dwa, bo w tym jest sto dwadzieścia trzy. Dwie baterie typu C R dwa. Otwieramy klapkę pod spodem. Mamy narysowany symbol, jak one powinny wyglądać, czyli ta idzie plusem do góry, z tej strony plusem do dołu. Wkładamy. Coś się zmieniło? Jak włączę, to się zmieniło. Pojawiły mi się ikonki na moim wyświetlaczu. Ikonki sygnalizujące o tym, że... Znaczy, przestawiam się w P, no w drugą stronę się nie przestawiam z założenia. Tutaj mamy wyraźnie w tej chwili widoczną punkty autofokusa. Tu mamy pod spodem drabinkę naświetlenia i stan baterii. Od czego zaczniemy? Od założenia filmu. Tak, oczywiście, od założenia filmu. Musimy otworzyć pokrywę od baterii i film włożyć. Kładziemy tak, żeby do czerwonej kreski doszedł i zamykamy. O! Widać, że wciągnął. On ma to do siebie, że wciągnął wszyscy, cały film i teraz będzie nam robił od tyłu, bo takie ma opcję. Przeciągnął film do końca i w tej chwili każde zrobione zdjęcie chowa się do kasety, w związku z tym nie możemy go popsuć. Dzięki temu pokazał nam, że mamy tylko osiem zdjęć do zrobienia, bo jedno pstryknął sam sobie, że mamy załadowany film, widać po ikonce. I co?
Możemy zrobić zdjęcie. Możemy. Jeśli, no co, od czego trzeba zacząć? Od ustawienia jakichś parametrów ekspozycji. Możemy to zrobić w trybie na przykład P, kiedy nacisnę spust i on mi pokaże w tej chwili jakieś parametry ekspozycji. Tutaj. Mogę zrobić to w trybie T V, kiedy ja ustawiam czas i on do tego czasu dobiera parametry ekspozycji. Jeśli, jak widać, o. A, pokazał nam jeszcze w międzyczasie czułość. Możemy to sprawdzić. Jest czułość I S O dwieście. Mogę ją zmienić? Nie mogę zmienić. Mogę zmienić, jakbym chciał inną użyć. Co jest fajną rzeczą. Przysłona. Ustawiam jakąś przysłonę, do tej przysłony dobiera mi czas. Tryb manualny ustawiam pokrętłem czas, a jak przycisnę tu guziczek z tyłu, to ustawiam przysłony. Na skali tej on pokaże, jak nacisnę, pokazuje mi, że w tej chwili jest za mało światła, więc musiałbym zmniejszyć albo jedno, albo drugie. O, pokazuje, że jest o, o i w tej chwili widać tutaj strzałkę przechodzącą, jak pokazuje, że jest właściwe oświetlenie. To jest bardzo przyjemne do ustawiania. Autofokus. W tej chwili mam włączone wszystkie punkty autofokusa. Mogę w każdej chwili nacisnąć punkt autofokusa i wybrać, który z tych punktów bym chciał używać. No, na przykład nie wszystkie, tylko na przykład centralny. To samo mogę wykonywać patrząc jednocześnie w wizjer. Tam mam tak samo informację pod spodem. Pod spodem mam informację od lewej licząc czas, przysłona, punkt aktywny, punkt autofokusa, czy to ja go wybrałem, czy on go sam wybrał, a po prawej stronie od tego jest ta sama drabinka co tutaj, pokazująca mi, w jakim miejscu naświetlenia jesteśmy. Jeśli pracuję w trybach półautomatycznym czy automatycznym, w momencie kiedy nacisnę, on mi coś zmierzy, ja mogę nacisnąć guziczek A V, korekcja ekspozycji i zmienić ekspozycję na plus lub na minus, w zależności od tego, co uważam za słuszne. Jeśli uważam, że... Znaczy, i to jest jeden sposób fotografowania, czyli korekcja ekspozycji. Drugi to jest taki, że kieruję na punkt wzorcowy, wybieram sobie, naciskam guzik z tyłu tą gwiazdkę, w, w wizjerze pojawiła mi się z lewej strony gwiazdka i w tej chwili on mi nie zmieni tego czasu i przysłony, którą ustalił. Mogę oczywiście w każdej chwili do tego jeszcze, dopóki nie zgaśnie. Mogę wprowadzić korekcję ekspozycji do tego i w ten sposób mogę wybrać sobie jakieś inne miejsce, bo tu ustawiłem światło, ale tu ustawię ostrość, naciskam spust, on mi ustawia ostrość, jest gotowy, robimy zdjęcie. Odliczył mi wstecznie, spójrz, zobacz, jest siedem w tej chwili. Jak zrobię następne zdjęcie, odlicza mi do tyłu. Jak dojdzie do, do zera, do, do, do zera, to zwinie automatycznie sam film. Mogę fotografować, tak jak mówiłem, w trybie P, A V, T V, A V, M. A D I P to jest taki sposób ustawienia ostrości i przysłony z planowaną, jaka ma być głębia ostrości.
Są y, dwa punkty programowe, które muszę pokazać mu. Czyli programuję na przykład, chcę mieć ostrość od tego aparatu, ustawiam, kieruję na niego, naciskam lekko spust, on ustawia i zapamiętuje to do tamtego aparatu, do tamtego miejsca. On to też zapamiętuje jako drugi punkt i w tej chwili po środku wyłapię właściwe i naciskam zdjęcie. On stara się zrobić takie zdjęcie, tak zdjęcie, żeby między tymi dwoma punktami była ostrość, ale poza tym nie. To jest tak, że mm, tylko w jednym aparacie działa to w tym. W, to jest siedemset pięćdziesiąt, bardzo prosty aparat, w którym ta funkcja działa rewelacyjnie. To jest jedyna rzecz w tym aparacie, która działa rewelacyjnie. W pozostałych nie wiem, czemu oni się tego trzymali, tej akurat tej, tej funkcji programowaną głębią ostrości działa słabo, ponieważ on nigdy nie wie, czy mi zależy na tym, żeby ta była, żeby ta funkcja, żeby tam była głębia ostrości od tego punktu do tego i dalej nie, bo mogę mieć taką chęć, albo od tego do tego punktu, ale może być więcej, tylko te punkty mają być obowiązkowo. I, i ta funkcja jest, znaczy, moim zdaniem jest nie, nieużyteczna. Nie warto jej używać. Wyłączenie aparatu. Cały czas widzimy, że mamy załadowany film i że ile klatek zostało, nawet po wyłączeniu aparatu. Zielony kwadracik do tryb do zdjęć dla osób, które nie interesuje fotografia. Jeśli nacisnę spust, on zrobi wszystko. Nie mam możliwości wyboru punktu autofokusa, nie mam możliwości wybrania, że lampa mi się nie wyskoczy. Ona będzie mi wyskakiwała za każdym razem, jak tylko uzna, że, że to jest potrzebne, a to jak tutaj w pomieszczeniu, to uznaje za każdym razem, przyjmuję założenie, że lampa ma być i nie da się jej wyłączyć. W portrecie natomiast też powinien wyrzucić lampę, ale to jest akurat sensowne i dobłyśnie lampą z osłabieniem zrobi to bardzo dobrze. Jeśli chcesz zrobić portret tym aparatem, a masz, nie masz pojęcia na temat, jak to zrobić, to on w tym momencie ustawi naprawdę fajnie o, e, światło i dopłyśnie do tego lampą błyskową. Krajobraz, wiadomo, lampą nie wyrzuci, będzie ustawiał dużą, większą głębię ostrości, zwłaszcza będzie autofokus szukał dalszych planów. Obiektyw makro, czy fotografia, fotografia makro też chyba powinien wyrzucić lampę błyskową. Znaczy, jak nacisnę? Nie, nie wyrzuci lampy błyskową, to zależy. I do bliskich planów zdjęcia sportowe czy preselekcja krótkich czasów naświetlenia, zdjęcia nocne, czyli do długich czasów możemy mu wymusić. Nie mogę. To wydawało mi się, że mogę wymusić mu otwarcie lampy do długich czasów. Długie czasy, kiedy preferencja jest taka, żeby naświetlał długo, bez względu na to, że mogą być poruszone zdjęcia, w instrukcji jest na pewno napisane, chociaż nie czytałem, że należy postawić aparat na statywie. Wróćmy jednak do naszego zwykłego P.
Autofokus, mówiłem. siedem punktów autofokusa mogę wybrać ręcznie, mogę wybrać automatycznie, tak w tej chwili mam automatyczne. On mi szybciutko ustawia i informuje pod spodem kropeczką, który punkt został wybrany i zapalenie się y, kropeczki o tym, że jest wybrany autofokus. Nie omówiłem tego klawisza, tego przycisku funkcyjnego. Jeśli jego nacisnę, to tu po prawej stronie mam funkcję i mamy cztery ikonki. Pierwsza służy do tego, że mogę włączyć lub wyłączyć redukcję czerwonych oczek. Wtedy, jeśli ją włączę, to aparat przed zrobieniem zdjęcia lampą błyskową takie będzie seria takich tyk, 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 po to, żeby osoba dostała po oczach i żeby się źrenice zwęziły. Druga, jeśli nacisnę dwa razy, przechodzę na pipanie, czyli mogę włączyć efekty dźwiękowe. Słychać? Potwierdzające przede wszystkim ustawienie ostrości, które ja mam zawsze z założenia wyłączone. Trzecia jest to wielokrotna ekspozycja. Mogę do dziewięciu zdjęć zrobić jedno na drugim, powiedzmy, że dwa, czyli robię jedno zdjęcie i on w tej chwili nie przewinął filmu i teraz mogę na to nałożyć drugie zdjęcie, na przykład tam, tamto. O, i dopiero w tej chwili było słychać, że przewinął film. Trzecia mm, rzecz, od razu się zerowało to, także nie ma problemu, że mi za chwileczkę następny będzie robił zdjęcia podwójne. Do dziewięciu zdjęć, bardzo fajna funkcja i bardzo użyteczna. Trzecia funkcja, bracketing ekspozycji. Mogę zrobić trzy ekspozycje o różnicy nawet dwóch E V. Aczkolwiek ja przyznam się, że w aparatach analogowych z tej funkcji nie korzystałem, ponieważ no to jest już no naprawdę zaawansowane wtedy, kiedy wiesz, że masz jedno zdjęcie do zrobienia, jedno podejście, jeden moment i żeby nie... A światło jest trudne, żeby... jest obojętne. Dla mnie się liczy to jedno zdjęcie, które zrobiłem. Ustawiam wtedy bracketing na ileś tam, naciskam spust i robię zdjęcie. I on zrobił mi trzy zdjęcia w tej chwili, każde inaczej naświetlone. Muszę wrócić do tej funkcji i ją wyłączyć, bo ona sama się nie zeruje. Zrobił trzy zdjęcia, czyli jak widać zostało mi jeszcze jedno do zrobienia. Zrobił trzy zdjęcia i każde jest inaczej naświetlone po to, żebym mógł sobie wybrać to właściwe. A nie wiem, czy jest przydatna funkcja. No dobra. To co? Ostatnie zdjęcie? Ostatnie zdjęcie. Nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy. A na e, obiektywach Canona tu jest możliwość wyłączenia ręcznego ostrości. Możemy ręcznie ustawić ostrość, nie musimy robić tego automatycznie. Natomiast jeśli ja mam przyciśnięty spust leciutko, to on mi i tak potwierdzi ustawienie ostrości, jeśli złapię taki punkt i potwierdzenie ostrości. O, jest, tak jak w tej chwili było. Dobra, ostatnie zdjęcie.
I aparat samoczynnie rozpoczął zwijanie filmu do kasety. Zwinął do kasety, ikonka na wyświetlaczu mrugającej kasety, trzeba go otworzyć, wyjąć film. Nie ma możliwości, żeby nie zwinął go do końca. Zawsze zwinie do końca. Mamy zwinięte, aparat jest gotowy do włożenia następnego. Tu przy okazji pojawiła się ikonka Manual Focus, bo mamy Manual Focus, o już zgasła. Aparat jest bardzo przyjemny i wygodny w użyciu. Jest malutki, lekki, popularny, tani. Daje możliwość dostępu do wielu starszych obiektywów Canona autofocusa, czyli E F, a z, także do nowych obiektywów Canona E F, z którymi działa bardzo dobrze. Polecam do, do fotografowania ten aparat, bo jest naprawdę fajny, ma bardzo duże możliwości. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi będziesz wiedział, jak go obsługiwać, nie będziesz się bał go używać i nie zrobisz mu krzywdy, chociaż uważam, że no, jest delikatny, można go zdeptać i wtedy się połamie, natomiast tak to się nie da go uszkodzić. Dziękuję w takim razie za uwagę. Zapraszam do oglądania innych filmów i do zobaczenia. Cześć. O, coś mi się z tym filmem stało. Momencik. Przerwa techniczna. Ten film się nie nadaje do ponownego użycia. Moment.